Jaką kolorowankę wodną wybrać? O tym powiem Wam w tym filmie. Ostatnio na live'ie na Instagramie prosiłyście mnie bardzo mocno o recenzję kolorowanek wodnych, jakie ja mam odczucia, także wybrałam trzy typy. Pierwszy typ to są kolorowanki wodne, malowanki wodne, zwykłe papierowe. Tutaj wystarczy pędzelek nasz własny oraz woda. Tutaj mam taką za 7,99. Te takie najprostsze kolorowanki możemy kupić w kiosku i na poczcie i ja też tam właśnie kupiłam. Druga to są z wody wyczarowane z wydawnictwa Niko z takimi kotkami. O, jest nawet napisane, że druk bezpieczny dla dziecka. I czym one się charakteryzują? Ano tym, że są papierowe i są po prostu jednorazowe, czyli jak dziecko pomaluje, to już drugi raz, no niestety nie ma szans, bo to wysycha, tutaj już jest kolor i tak dalej. O, i tutaj tak wygląda, poczekajcie, czy jest to jakaś pusta? Dobra, to jest mniej więcej pusta kolorowanka. Tutaj bardzo blisko widać kropeczki i w tych kropeczkach kryją się właśnie różnego koloru farby, niebieskie, żółte, czerwone. O. Wystarczy miseczka z małą ilością wody, naprawdę nie musi być tu nie wiadomo ile wody. I pędzelek. Ja mam tutaj pędzelek z ST Majewski i ja polecam Wam, żeby wybierać pędzelki ze sztucznym włosiem, bo one są wtedy bardzo delikatne i tak bardzo się nie rozczepierzają. Ja tu mam chyba jakieś brudne chyba w kleju. No i zobaczcie, zaraz Wam pokażę, jak to tutaj się maluje. Zobaczcie, wystarczy jedynie trochę wody. O, i z tych kropeczek uwalnia się farbka. To zasycha, no i potem to już jest pokolorowane. Także to jest jednorazowa. Moja córka zdecydowanie bardzo, bardzo lubi o ten właśnie typ, czyli pędzelek w dłoń i malowanie. Bardzo lubi. O. Ta seria kolorowanek jest bardzo ładna, bo mają naprawdę przepiękne kolory. O, zobaczcie, tutaj już kolorowałyśmy. I też mają te kropeczki. Poczekajcie, wezmę pustą, to Wam też pokażę, jak to się koloruje. Jak za dużo wody dziecko będzie dawało na poprzedniej stronie, no to będą właśnie przebijać, będzie przebijać ta woda i automatycznie będzie się też kolorować. O, ale zobaczcie na przykład tutaj. Ja bardzo lubię na przykład siedzieć z córką i kolorować. O, zobaczcie, jakie to są ładne, soczyste kolory.
Druga, bardzo popularna kolorowanka wodna, chyba dostępna w każdym sklepie w internecie i stacjonarnie, to są kolorowanki Water Wow i one już mają w sobie pędzelek, który napełniamy wodą. Ta kolorowanka jest bardzo mała, bo zobaczcie, jest wielkości prawie mojej dłoni. Ona kosztuje około 25-27 zł i można kupić różne rodzaje, czyli z księżniczkami, ze zwierzętami, z dżungli, no to to już do wyboru, do koloru. I tutaj mamy, i ona już jest wielokrotnego użytku, czyli tutaj malujemy tym pędzelkiem dołączonym i to wysycha i potem dziecko znowu może na nowo kolorować. O, tu są również zadania. Trzeba na przykład odnaleźć, nie wiem, 3 czapki, 2 gwiazdki, jednego pieska i tak dalej. Poszukaj i znajdź. O. I co fajnego jest w tych kolorowankach, to, że oczywiście tutaj ten kołowrotek mają u góry i jest otwierana do góry. Dlaczego? Ponieważ dzieci, które są leworęczne, będą miały też ułatwione w kolorowaniu. Moja córka jest na przykład leworęczna, więc ja na to zawsze zwracam uwagę. Do każdej kolorowanki Water Wow jest oczywiście dołączony pisaczek i tutaj się wlewa wodę. No to teraz zobaczymy, jak tutaj się koloruje. Ogólnie jeśli chodzi o ten sam pisak, sam kształt, to mi się on osobiście nie podoba, ponieważ jest gruby i malutki i może być niewygodnie małym dzieciom trzymać w dłoni. No to kolorujemy, zobaczymy, jak to wygląda. A, musi w ogóle nalecieć tu woda. Za pierwszym razem on musi po prostu tutaj do tego pędzelka dojść woda. O, już jest. O, zobaczcie, jak pięknie się pojawia kolor i potem to wyschnie, potem to wysycha i można kolorować od nowa. Powiem Wam szczerze, że ja sama <laughs> bardzo lubię kolorować te kolorowanki wodne, naprawdę. Ten pędzelek jest trochę taki kiepski moim zdaniem, bo tak się rozczapierza. O, mógłby być trochę grubszy, bardziej zbity. Natomiast jeżeli chodzi o tą kolorowankę z Water Wow, to podoba mi się to, że ona ma dość małe plansze. Dlaczego to jest tak ważne? Bo zazwyczaj te kolorowanki są, wiecie, bardzo duże owoce czy jakieś rzeczy i dziecku bardzo szybko męczy się dłoń po prostu podczas kolorowania. A tutaj, o, wystarczy dziecko może sobie pokolorować trzema ruchami kółeczko. O, zobaczcie, nie wiem, chmurkę, parę ruchów. Na przykład moje dziecko tak koloruje, że wiecie, tutaj, o, buzia jej się spodoba, to pomaluje tak. O, w ten sposób właśnie ze mną koloruje. Więc to jest fajne i bardzo przyjemne są te obrazki i jest dużo elementów, więc to jest fajne. To jest kolorowanka z pojazdami. Jest dużo różnych elementów.
O. Nie, ten pędzelek jest średni. Poczekajcie, a wezmę zwykły pędzelek. O. O, zdecydowanie lepiej. Szybciej się maluje, a tamtym trzeba się bardzo namachać. I też na przykład to, co ja zauważyłam, że jak dołączony jest ten pisaczek, to dla dziecka ta nie jest frajda, tak nie odczuwa, że maluje wodą, bo tutaj już tamten mazak jest napełniony wodą i jest, wiecie, po zabawie. Natomiast tutaj jak ma w dłoni pędzelek i ma wodę, to rzeczywiście bardzo lubi kolorować i wiecie, no sam proces maczania pędzelka w wodzie ją bardzo fascynuje. Także ta jest bardzo fajna za to, że można ją wziąć w podróż, mało miejsca zajmuje, ma bardzo fajne, bujne obrazki, małe elementy, nie trzeba się namachać. I fajne jest to, że tutaj ma tą skrytkę na pędzelek, dzięki czemu nie będziemy gubić tego pisaka. O. Kształt samego pisaczka i sam pisaczek jest taki dla mnie średni. Kolejna i ostatnia już kolorowanka wodna to są pracowite pojazdy z flamastrem wodnym z wydawnictwa Wilga. Ona ma tutaj cenę chyba coś około 20 czy 30 zł, natomiast ja ją kupiłam w promocji za 15 zł. Zobaczcie, w porównaniu ta Water Wow jest dużo mniejsza, a ta z Wilgi jest naprawdę ogromna. I co ma fajnego? Ona ma fajne to, że zobaczcie, ona już tutaj część rzeczy ma kolorowych na stałe. Więc dziecko koloruje jedynie tylko wybrane elementy i to jest fajne, ciekawe. Dodatkowo mamy tekst, więc jest historyjka, też jest mnóstwo ciekawych elementów. I tak, tutaj mamy flamaster, który odklejamy. I mi się już to nie podoba, bo jak wyrzucicie sobie ten pojemniczek, to potem zgubicie po prostu ten flamaster, bo mamy też ze zwierzątkami wodnymi i już flamaster żyje gdzieś swoim życiem. O, dobra, pokażę Wam. No właśnie, tutaj ten pojemnik. O. W tej kolorowance flamaster jest odkręcany w przeciwną stronę. I teraz zobaczcie, i ten na przykład flamaster jest super, bo jest długi, jest smukły, więc on naprawdę wygodnie leży w dłoni. I fajnie się nim w ogóle maluje, bardzo prosto. O, zobaczcie. Potem to wszystko znika oczywiście. I na przykład tutaj dziecko może sobie pokolorować, o, pszczółkę, można sobie pokolorować jedynie tutaj chmurkę, kwiatek, naprawdę super jest ta kolorowanka. O, tutaj, o, dziecko może jedynie pieska sobie pokolorować. O.
A sprawdźmy, jak będzie się teraz kolorować pędzelkiem zwykłym. No, pędzelkiem najłatwiej, najszybciej się maluje. Oczywiście, jak wybieracie pędzelki dla dzieci, no ja mam tutaj akurat malutki, ale jak wy wybieracie, to wybierajcie taki, żeby miał jak największą powierzchnię. Wtedy dziecko nie będzie tutaj, wiecie, machać ręką i nie będzie ta dłoń się tak szybko męczyła po prostu podczas kolorowania. Jeśli chodzi o podsumowanie, to te papierowe zdecydowanie są najfajniejsze, bo mają najwięcej kartek i elementów do kolorowania, jest więcej zabawy. No natomiast po prostu są jednorazowe. Water Wow jest bardzo droga moim zdaniem, jak na tak małą kolorowankę, ale jest idealna w podróż dzięki temu zamknięciu na pojemniczek. Także w podróż Water Wow najlepsza. Jeśli chodzi o te kolorowanki wodne z Wilgi, to są świetne, ponieważ mają w sobie i jakąś krótką historyjkę i zdecydowanie kształt samego flamastra jest wygodny. No i tutaj fajnie jest to, że wybrane elementy jedynie kolorujemy. Także zdecydowanie ta kolorowanka mi przypadła bardziej do gustu. Ta i te standardowe papierowe. Mam nadzieję, że taka krótka recenzja porównawcza Wam się podobała. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Bardzo dziękuję i do zobaczenia. Pa!